Trzy tipy na to, jak odmówić głosowania w referendum 15 października. Dzień dobry, bez referendum, tylko karty wyborcze poproszę. Odmawiam pobrania karty do głosowania w referendum. Tylko karty wyborcze poproszę. Bez karty referendalnej poproszę. Proszę o odnotowanie mojej odmowy.
Proszę o odnotowanie mojej odmowy.
Ale dlaczego w ogóle nie głosować? Przecież głosowanie jest ważne, nie? Problem w tym, że to referendum budzi wątpliwości co do jego uczciwości, legalności i realizacji. Po pierwsze, narusza prawo do informacji. Pytania i spoty referendalne są stronnicze, sugerują preferowany sposób głosowania, zawierają manipulacje emocjonalne, w sposób zamierzony budują w odbiorcy poczucie zagrożenia, tym samym utrudniając obywatelom świadome decyzje. Po drugie, mamy do czynienia z brakiem transparentności. Organizowanie referendum ogólnokrajowego w dniu wyborów parlamentarnych może zaszkodzić przejrzystości i uczciwości procesu wyborczego. Partia rządząca dysponuje niewspółmiernie wysokimi środkami na kampanię. W praktyce niemożliwe będzie rozgraniczenie wydatków ponoszonych na kampanię wyborczą i kampanię referendalną. Po trzecie, referendum jest fasadowe. Gdy wynik referendum będzie wiążący, to władze będą musiały wprowadzić w życie wyrażoną w nim wolę społeczeństwa. Jednak pytania są sformułowane tak ogólnie i bez kontekstu, że nie wiadomo nawet, jakby to zrobili. Pytania w większości dotyczą istniejącej już polityki rządzących, więc mamy do czynienia nie z referendum, a instytucją fasadową, która zamiast rozstrzygnięcia sprawy o szczególnym znaczeniu dla kraju ma jedynie cel polityczny. Po czwarte, referendum jest nieuczciwe. Decydowanie o polityce migracyjnej w ramach referendum to jedno wielkie no-no. Polityka migracyjna wymaga kompleksowych, wielopoziomowych rozwiązań, które wypracowuje się we współpracy z innymi państwami, a nie decyduje o nich samodzielnie. I podstawą tej polityki powinno być poszanowanie praw i godności człowieka, a nie polityczne manipulacje. Referendum nie jest wiążące, jeśli ponad połowa osób uprawnionych do głosowania nie weźmie w nim udziału. Uwaga! Oddanie pustej karty albo nieważnego głosu to nadal oznacza udział w referendum. Informacje wzięłam ze strony niedajsobiewcisnąćreferendum.pl. Tam dowiecie się więcej o temacie.